No i zabudowa skończona. Tak się prezentuje. Cała platforma już jest przygotowana do spania. Jeżeli chodzi o tamten zagłówek i kąt, pod jakim jest to złożone, no tak nie miało być. Miało się to składać. Dlaczego tak zostało? Już Wam tłumaczę. Platforma ta trzecia, ten moduł trzeci jest tak zwymiarowany, że po przeróbce foteli on się miał kłaść całkowicie do poziomu lub być tam powiedzmy w granicach pięciu stopni do góry nachylony. Jednak żeby dojść do takiego momentu, musiałbym przerabiać fotele, tworzyć jakiś mechanizm, coś na wzór rozkładanych foteli, jak to bywa w autach dwudrzwiowych. Do, przysporzyłoby mi to mega kłopotu, mega yy, godzin pracy i tak dalej. A w tym układzie już w tym samochodzie położyłem się, poleżałem pięć dziesięć minut i ta, yy, ta pozycja mi odpowiada. Ja jestem człowiekiem, który jest przyzwyczajony do spania z głową dosyć wysoko. Ja zawsze staram się, yy, poduszka dla mnie jedna to jest za mało, nieraz na dwóch poduszkach śpię. Lubię głowę mieć wysoko i ta pozycja, która jest tutaj, gwarantuje mi ten komfort spania. No ciężko może jeszcze mi o tym mówić, bo jeszcze nie przespałem tu ani jednej nocy, ale widzę, że mam nogi wyprostowane i pozycję tutaj taką, jak zazwyczaj śpię. No, może troszeczkę wyżej, ale słuchajcie, tutaj jeszcze dojdzie materac, e, także no on też tutaj dojdzie, no ale myślę, że to się jakoś, jakoś się to mm, zniweluje. Będę spał najwyżej bez poduszki i to wszystko. Dobra, jeżeli chodzi o zabudowę, no to tak jak mówię, jest już skończona, zostało kilka drobiazgów. Te drobiazgi, tym się zajmiemy już w późniejszym czasie. Najważniejsze jest to, że gdybym nawet nie zdążył, to jestem w stanie już w takiej formie tym samochodem pojechać w podróż i komfortowo spać. Nie, nie ukrywam też, y, trochę wywiera na mnie presja czasu, tutaj trochę stresu, y, bo coraz mniej czasu do wyjazdu, ale i już coraz mniej rzeczy do zrobienia, także bardzo mnie to cieszy i działamy w następnym, w następnym vlogu działamy również z autem, natomiast skupimy się już na trochę innych rzeczach, na trochę innych elementach, ale dalej w koło Land Rovera. Pozdro!